Pewnie znacie takie dni, kiedy mży, wieje i jest tak zimno, że wszelkie życie na zewnątrz ustaje. Kiedy jest tak paskudnie, że myśli się tylko o tym, by wpełznąć pod cieplutką kołdrę razem z ulubioną książką czy z laptopem. W rękę wziąć pyszne kakao i popijać powoli i rozkoszować się intensywnym czekoladowym smakiem. W końcu nikt nie lubi tak paskudnych dni i nikt nie chciałby przebywać w tym czasie na zewnątrz. Jednak w momencie rozpoczęcia tej historii nie grzałam się pod cieplutką kołderką. Nie miałam w rękach ciekawej lektury. Ba, nawet nie umiałam wtedy czytać, że o pysznym kakao nie wspomnę. Jego cudowny smak poznałam dopiero wiele lat później. Siedziałam na zewnątrz, chowałam się w prowizorycznym szałasie zrobionym z gałęzi i iglaków. Żołądek ściskał mi się boleśnie z głodu. Zaczynałam przymierać głodem, w końcu to już trzeci dzień po mojej ucieczce. Nie umiałam jeszcze polować. Dwanaście pierwszych lat życia spędziłam w klatce. Jedzenie i wodę dostawałam regularnie i mój żołądek przyzwyczaił się do określonego rytmu. Również mój sen już lata temu wyznaczała rutyna pracy moich opiekunów. W tamtych latach nie wiedziałam, czym był głód, jednak zdążyłam poznać, czym był ból. Ale to, co czułam w tamtym momencie, okazało się trzy razy gorsze. Mogłam zjeść wtedy nawet chorego szczura, gdybym go zobaczyła. Jednak w pobliżu mojego schronienia nie znalazłam niczego, co mogłabym zjeść. Byłam prawie sama. Czułam wykręcanie się moich wnętrzności, mimo to próbowałam zasnąć. Panowało też dotkliwe zimno. Bardzo dotkliwe zimno. Pierwszy raz czułam taki chłód. Świat był dużo gorszy niż myślałam. Zimno, mokro i bez jedzenia. Okryłam się swoimi skrzydełkami i ogonem. Koszulkę, którą miałam na sobie, moje jedyne ubranie, zawiązywało się na plecach. Taki ubiór się przydaje, gdy jesteś obiektem badań, a nie gdy musisz siedzieć na zewnątrz podczas zimnej, deszczowej nocy. Walczyłam sama ze sobą. Moje myśli nie pozwalały mi odpocząć, jednak ciało okazało się już zbyt wycieńczone. W końcu znużona położyłam się na ziemi i zmieniłam postać. Już nie wyglądałam jak dziecko, tylko jak półroczny szczeniak wilka z ptasimi skrzydłami. Otulona grzejącym mnie futrem zwinęłam się w ciasny kłębek. Ubranie nieco krępowało moje zwierzęce ciało, ale lepiej mieć futro okryte koszulką niż nagą skórę. Obok mnie leżała ludzka czaszka. Kość służąca do ochrony mózgu miała w sobie dziurę na tyle dużą, że mogłam tam wsadzić całą swoją łapę. Zerknęłam w oczodoły.
W tamtym momencie miałam wrażenie, że też było mu zimno. Przyciągnęłam czaszkę mojego dawnego przyjaciela, by go ogrzać. Kość była zimna. Mimo to miałam wrażenie, jakby oczodoły, niczym prawdziwe oczy, patrzyły w moją stronę. Pewnie według niego wyglądałam żałośnie. Mały, brudny szczeniak, na którym zwisała równie brudna szmata. Jedyna wartościowa rzecz, jaką nosiłam w tym momencie, to obroża. Pasek zrobiony z czarnej skóry oplatał mi szyję, a na jej środku umieszczono spory czerwony kamień. Zaraz pod nim wisiała zawieszka wyglądająca jak gwiazda, zrobiona z czarnego metalu, niewiele mniejsza od mojej szczenięcej łapy. Nigdy nie ściągałam obroży. Pasek nie cisnął, mimo że nie posiadał regulacji. W jakiś nieznany, wręcz magiczny sposób dopasowywał swój rozmiar do każdej z moich postaci. Nie pamiętam, jak długo spałam tamtej nocy, ale wiem, że śniłam jeden z najlepszych snów, jakie miałam przez całe swoje życie. Po przebudzeniu postanowiłam powrócić do mojej półludzkiej postaci. Skórę i kości przeszywały mi nieprzyjemny chłód i ból spowodowany leżeniem na gołej ziemi. Wzięłam w ręce czaszkę i wyszłam, by zaczerpnąć świeżego, porannego powietrza. To jedna z tych rzeczy, które kocham do dziś. Czyste i orzeźwiające powietrze, jakie zawsze nastaje po ulewnym deszczu. Tego ranka zakochałam się w tej czystości i na chwilę przestałam czuć głód, chłód i niepokój. Jednak po chwili te wszystkie uczucia uderzyły we mnie ze zdwojoną siłą. Gdy rozciągałam odrętwiałe plecy, usłyszałam huk. Towarzyszyło mu lekkie trzęsienie ziemi. Zapach porannego, czystego powietrza został stłumiony przez ohydny smród prochu, dymu i krwi. Mimo że eksplozja miała miejsce spory kawałek ode mnie, doskonale czułam ten ohydny smród. Instynktownie wycofałam się w przeciwną stronę. Przez większość tego dnia szłam leśnymi zagajnikami tak, by nikt mnie nie zauważył. Stopy bolały mnie z każdym kolejnym krokiem, ale musiałam iść dalej. Za każdym razem, gdy słyszałam choćby najmniejszy szelest, od razu chowałam się za najbliższym drzewem czy krzewem. Moje białe futro i jasną skórę łatwo zauważyć z wielu mil. Aby temu zaradzić, upaprałam się w błocie i liściach. To jeden z moich najgorszych pomysłów. Smród, jaki emanował z mojego ciała, okazał się tak okropny, że z ledwością mogłam go wytrzymać. Kilka dni później, kiedy w poszukiwaniu jedzenia wyszłam na skraj lasu, dostrzegłam małą wioskę. Mój głód stawał się coraz bardziej nieznośny, a zapach chleba i gotowanych jarzyn nęcił mnie niemiłosiernie. Ciało domagało się jedzenia, jednak rozum i instynkt podpowiadały mi, bym trzymała się z dala od ludzkich osad. Bałam się ludzi i nie zamierzałam się do nich zbliżać. Nie po to od nich uciekałam. Musiałam więc radzić sobie sama. Jadłam to, co znalazłam i to, co nie pachniało podejrzanie. Trudno jednak nauczyć się odróżniania zapachu grzybów jadalnych od trujących, gdy wszędzie unosi się smród prochu i krwi. Wtedy jeszcze nie byłam do końca świadoma, co się działo ze światem dookoła mnie.
Widziałam garnizony ludzi odpoczywających na leśnych polanach. Drogami poruszały się hałaśliwe i cuchnące samochody i inne dziwaczne maszyny. Jednak ludzie to nie jedyne istoty, które toczyły wtedy wojnę. Nieraz stawałam się świadkiem walk watach wilków walczących między sobą. Oczywiście, gdy tylko spostrzegłam jednych bądź drugich, to uciekałam. Wówczas nie wiedziałam jeszcze za dużo o świecie legend, o moim świecie. Wampiry przeciw wilkołakom, centaury przeciw harpiom, czarownicy i czarodzieje przeciw prastarym duchom lasów. Wszyscy skłóceni i pogrążeni w krwawej wojnie. Przerażało mnie to. Pewnego razu odważyłam się i wyszłam na szeroką polanę. Chciałam zapolować, a na otwartej przestrzeni wypatrzyłam gromadkę królików. Posłuchałam instynktu i zmieniłam postać. Podeszłam blisko ich nor. Głód mnie zaślepił i nie wyczułam żołnierzy skradających się przez wysokie trawy. Uniosłam wzrok i powąchałam powietrze uważniej, ale było już za późno. Rozpoczął się ostrzał. Samoloty przecinały niebo, smród krwi uderzył mnie w nos, a hałas aeroplanów i wystrzeliwanych pocisków kaleczył mój słuch. Zerwałam się na równe nogi i pobiegłam przed siebie. To, co zobaczyłam, napawało mnie strachem. Ludzie ginęli od kul wystrzeliwanych z samolotów, cała polana spłynęła krwią. Jak dobrze, że byłam wtedy taka drobna. Nie minęła chwila, a już siedziałam schowana za drzewem. Wychyliłam się ukradkiem i spojrzałam w górę. Zobaczyłam, jak nadlatują samoloty innego koloru. Zaczęły strzelać, a ja zamiast podziwiać i kibicować którejś ze stron, postanowiłam brać nogi za pas. Biegłam tak długo, aż przestałam słyszeć i czuć wojnę, która toczyła się na niebie i ziemi. Mięśnie i płuca paliły, a brak jedzenia dawał się we znaki. Pamiętam, jak świat migotał w tych odłamkach świadomości, jakie mi jeszcze pozostały. Wszystko się uspokoiło, gdy nocą spadł deszcz. Nie znalazłam na czas żadnego schronienia, a byłam zbyt głodna i słaba, by je zbudować. Ściółka chlupotała pod moimi otartymi, bosymi stopami. Mokrymi dłońmi ledwo utrzymywałam czaszkę. Rozstawałam się z nią tylko wtedy, gdy szłam na polowanie. Czy raczej to, co wtedy nazywałam polowaniem. Co rusz gładka kość wyślizgiwała mi się z palców, a ja nieustannie poprawiałam chwyt. Nie mogłam go tu zostawić. Był moim przyjacielem. Musieliśmy się chronić nawzajem. Ściskając go w dłoniach, starałam się nie myśleć o deszczu, który lał mi się kaskadą po plecach. Dotarłam na drugi koniec lasu. Dostrzegłam tam chatkę zbudowaną zaraz przy jego skraju. Zawahałam się. W myślach przytaczałam wszelkie możliwe scenariusze przyszłych zdarzeń. Gdybym przybrała pełną ludzką formę, mieszkańcy mogliby uznać mnie za zabłąkane dziecko, sierotę, którą należy się zająć. Jeśli przyjęłabym moją prawdziwą postać, wzięliby mnie za brudnego psa, który z jakiegoś powodu posiada skrzydła i kosztownie wyglądającą obrożę. Nie. Każdą z tych możliwości obarczało ryzyko. I jeszcze mój przyjaciel był z samą czaszką. Co by pomyśleli na ten widok?
Wszystkie moje instynkty krzyczały, by podejść i znaleźć schronienie. Mokra i głodna nie miałam szans, by dotrwać do świtu. Dostrzegłam, że światła w domu przygaszono. Prawdopodobnie gospodarze już spali bądź szykowali się do snu. W końcu zrobiłam pierwszy krok. Głód i chłód wygrały z lękiem. Nie podeszłam jednak do drzwi. Widok czy nawet sam zapach człowieka przerażały mnie. Obeszłam chatę i znalazłam za nią szopę. Doskonała kryjówka. Jeszcze do tego otwarta. Mimo że nie wyglądała luksusowo, a smród stęchlizny nie zachęcał do oględzin, to było tam sucho. To mi wystarczyło. Położyłam czaszkę na sianie, zatoczyłam wokół niej trzy kółka. Przeistoczyłam się w wilczą postać i położyłam się. Tym razem mój sen nie był spokojny. Śniłam o złych ludziach. Ludziach, którzy mnie torturowali, choć oni nazywali to badaniami. We śnie czułam zapach ognia, krwi i śmierci. Te zapachy były dla mnie tak swojskie, że nie wyobrażałam sobie, jak mógłby pachnieć świat bez nich. W porę obudził mnie krzyk kobiety. Nie miałam chwili na zastanowienie. Szybkim susem wyskoczyłam z szopy z czaszką w zębach. Próbowałam się wzbić w powietrze, jednak moje skrzydła były jeszcze za małe. Huk strzałów dobiegł do moich uszu. Pewnie to gospodarz chciał mnie ustrzelić. W końcu wilki to szkodniki. Tyle, że ja nie jestem wilkiem. Nawet jeśli mój wygląd był do niego łudząco podobny. Nie pamiętam, ile się włóczyłam po tamtym zdarzeniu. Słońce wschodziło i zachodziło, a ja szłam dalej. Nieustannie uciekałam przed zapachem śmierci. Unikałam teraz wszystkiego, co mogłoby mi zagrozić. Nieważne, jak bardzo byłam głodna czy zmęczona. Cały czas biegłam przed siebie, a w myślach błagałam, by nikt za mną nie podążał. Nie czułam już bólu. Zdążyłam się do niego przyzwyczaić. W końcu zmęczenie, głód, zimno i choroba mnie dopadły. Pierwszy raz od dawna poczułam się słaba. Lata w ciepłym kojcu pozbawiły mnie naturalnej odporności na infekcje. Do tej pory nigdy nie kaszlałam i nie miałam gorączki. Teraz jednak czułam, jak moje ciało płonie i zamarza jednocześnie. Zaczęła toczyć mnie choroba. Przy błyskach świadomości pamiętam, że położyłam się na wznak w gęstej trawie spalonej od słońca. Twarz miałam skierowaną w stronę szarego nieba, moje ciało paliła gorączka i przeszywał zimny dreszcz. Jednak nie puszczałam czaszki. Uporczywie trzymałam na niej zaciśniętą dłoń. To pierwszy raz, gdy chciałam się poddać i w końcu przestać walczyć. Wyglądałam jak małe dziecko, które odpoczywa na polanie, jednak wtedy nie myślałam o odpoczynku. Chciałam, aby to wszystko się skończyło. Chciałam umrzeć. Ktoś jednak miał inne plany wobec mnie. Pamiętam, jak zamglonym wzrokiem dostrzegłam parę czarnych, olbrzymich skrzydeł. Przybliżająca się plama piór okazała się twarzą mężczyzny o ciemnych włosach. Jego fioletowe oczy przeszywały mnie na wskroś. Stało się ze mną to, czego ludzie bogobojni boją się najbardziej. Moje życie zostało ocalone przez demona.